Nie, moim planem była stójka, trzymanie stójki, no ale była okazja poddać w parterze, więc y, no zrobiłam to. W trzeciej rundzie, bo w trzeciej rundzie, ale udało się.
Te poddanie, jak było blisko w pierwszej rundzie?
E, Było blisko, ale czułam, że jakby jej ręka była dosyć ślizga i cały czas wysuwała się z tego trójkąta. No i trójkąt był dopięty generalnie, więc y, no męczyłam go, no ale no niestety nie udało się.
A ta balacha, przeprost, mocno był?
Y, Nie, nie, nie wydaje mi się, żeby mocno był. Prędzej to była taka jakby moja obrona przed tym, że ona wysuwała tą rękę. Dlatego ją przytrzymywałam, żeby po prostu no nie uciekła z tego trójkąta.
Płaszczyzna, w której bardzo uciekłaś już w sumie w pierwszej rundzie swojej przeciwniczce, to na pewno przygotowanie kondycyjne. Już było widać spompowanie e, przeciwniczki w sumie w połowie pierwszej rundy. E, Jak wiele pewności siebie, mm, pewności siebie dodało to tobie w późniejszym jakby okresie starcia?
Znaczy ja myślę, że dużo, bo to była moja pierwsza walka trzy razy po pięć i to się trochę martwiłam właśnie tą kondycją. No także czułam się bardzo dobrze. Widziałam, że ona jest zmęczona, że ja więcej akcji robię, że mam po prostu więcej siły.
Okej, łuk, łuk brwiowy rozcięty przeszkadzało bardzo?
Szczerze to nie poczułam, tylko słyszałam po prostu jej narożnik, który krzyczał rozcięła się, rozcięła się. Tak naprawdę to nie czułam.
Dużo, duże właśnie wsparcie kibiców miała twoja przeciwniczka. Uciszyłaś ich bardzo ładnie.
Tak, ale moi kibice też przyjechali i bardzo im wszystkim dziękuję.
Okej, co dalej?
No teraz na pewno jakiś odpoczon- odpoczynek, no i później kolejne walki zawodowe.
Ten debiut był e, w takiej dość mocnej i rozpoznawalnej organizacji, jeśli chodzi o Polskę. Jak bardzo stresowało cię wystąpienie? Zazwyczaj debiuty zaczynają się od mniejszych lokalnych gal.
Znaczy miałam walki już wcześniej na lokalnych galach, tylko że to nie były zawodowe po prostu. Walczyłam na oktagonie dwa razy, także myślę, że ten pierwszy taki stres przed dużą galą, no to już pokonałam.
Okej, dziękujemy.